Prosty i nieskomplikowany jest plan B Prawa i Sprawiedliwości na okoliczność odebrania partii finansowej subwencji, a to potencjalnie miliony złotych. Plan zakłada, że na działalność PiSu zrzucą się członkowie, tak uważa Jacek Sasin, nie precyzując, czy to będzie konkretna kwota, czy raczej co łaska. Maciej Knapik.
Planuję podzielenie tej sumy na grupę kilku organizacji społecznych.
Senator Kwiatkowski dostanie ponad sześćdziesiąt tysięcy złotych zwrotu za swoją kampanię do Senatu. Rozliczył się właśnie z Państwową Komisją Wyborczą, która skrupulatnie, niemal chirurgicznie obcięła mu część pieniędzy.
Polega na odliczeniu czterdziestu paru złotych od refundacji kosztów kampanii.
Tu czterdzieści parę złotych komisja dostrzegła, ale milionów wydanych przez PiS dostrzec jakoś ciągle nie może. Słyszymy w Sejmie milionów, które poszły na cele wyborcze PiSu, ale pochodziły z budżetów ministerstw czy rządu.
Proszę pana, no to na tej zasadzie no to jedziemy. Każdy, kto przejmuje władzę, finansuje bezczelnie, robi pikniki o rencie wdowy, o babciowym, o składce zdrowotnej, będziemy piwo rozdawać, kiełbasy. Powiemy, że to chodzi...
Już ma pan, już ma pan plan gotowy.
No ale wie pan, to, to, nie, to, to nie jest państwo demokratyczne.
Komisja dopiero dwudziestego dziewiątego sierpnia ma się wypowiedzieć o ewentualnym obcięciu czy odebraniu PiSowi dziesiątek milionów złotych subwencji i dotacji.
Jeżeli ten dodatkowy czas ma pomóc P K W podjąć decyzję, że za oszustwa należy karać oszustów, to ja wytrzymam dodatkowy miesiąc.
Politycy władzy naciskają na komisję, mówi PiS.
Wręcz sugerują a, albo narzucają P K W, decy-, jaką decyzję powinna podjąć.
To nie naciski, ale oczywiste fakty, pada odpowiedź i przykłady. Pikniki za pieniądze Ministerstwa Rodziny czy Obrony Narodowej, gdzie prowadzona była wprost agitacja wyborcza.
Głosować na Prawo i Sprawiedliwość.
Członkowie P K W w odpowiedzi narzekają, że brakuje im danych,
Brak szczegółowych wyliczeń.
albo że brakuje im sił i środków.
My mamy na posiedzenie taki pokój dziesięć metrów kwadratowych, gdzie się prawie wszyscy nie mieścimy.
Ale narzekają też na naciski polityczne, a politycy PiSu z drugiej strony już ogłaszają, że odebranie im jakichkolwiek pieniędzy będzie brutalnym atakiem na samą demokrację.
Wyeliminować opozycję.
Ograniczyć możliwość no, funkcjonowania demokratycznej opozycji.
PiS zapowiada zbiórki pieniędzy i wielką mobilizację wyborców.
My się również odwołamy do naszych zwolenników. Ja przypomnę, że Prawo i Sprawiedliwość to są miliony wyborców.
P K W, jak podaje Polska Agencja Prasowa, nie będzie się już zajmować Funduszem Sprawiedliwości, dość ostentacyjnie wykorzystywanym do promocji polityków ówczesnej władzy.
Głosujcie na pana ministra Warchoła.
Zamiast tego komisja bada, czy, a jeśli tak, to za ile PiS wykorzystywało N A S K, czyli Państwowy Instytut Naukowy, do badania nastrojów wyborczych.
Wyszukiwał i analizował tra- takie treści w internecie, jak na przykład hasło PiS traci wiarygodność, e, PiS traci w sondażach, PiS zyskuje w sondażach.
Pieniędzy publicznych, wie pan, jeżeli mamy do czynienia z lewymi etatami.
Jest i drugi wątek. Tu komisja pyta o sześciu pracowników Rządowego Centrum Legislacji, którzy brali rządowe pensje, ale pracować mieli przy kampanii posła PiSu, wtedy ich szefa Krzysztofa Szczuckiego.
To jest decyzja Państwowej Komisji Wyborczej, niech ona ją zrobi rzetelnie, merytorycznie i sprawnie.
Szczegółowe informacje w tych sprawach P K W ma dostać do piątku. Maciej Knapik, Fakty.